Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Sam Naprawiam. Na tapecie jest kosiarka marki Partner z silnikiem Briggs and Stratton trzydzieści pięć Classic. Dzisiaj będziemy reanimować tą kosiarkę, ponieważ jest bardzo mocno e, uszkodzona, jest urwany zbiornik paliwa, e, nie odpala, a jak odpali już no, za którymś tam razem, to e, bardzo mocno kopci, przerywa. Obudowa jest bardzo mocno zniszczona poprzez źle wyważony nóż i olbrzymie wibracje. Także właściciel poprosił nas o, o odratowanie tej kosiarki, tak aby jeszcze w tym sezonie trochę pochodziła. Także będziemy wymieniać zbiornik paliwa, będziemy wymieniać membrany pod gaźnikiem. Zapraszam serdecznie na film, zapraszam e, oczywiście do subskrybowania mojego kanału, także oglądajcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Zapraszam. Jak widzicie, kosiarka jest bardzo mocno zniszczona, była wielokrotnie yy, naprawiana. Spawane są różne tutaj wzmocnienia z płaskowników, mimo to kosiarka czy obudowa tej kosiarki pękała w różnych innych miejscach. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj pod silnikiem jest bardzo duży otwór. Kolejne pęknięcie mimo wzmocnienia, tutaj na boku kolejne wzmocnienie. I musicie wiedzieć, że większość tych uszkodzeń spowodowana jest tylko i wyłącznie złym wyważeniem noża. Nóż, który był tutaj w kosiarce założony, był, jedno skrzydło tego noża było dłuższe o dwa centymetry. W związku z tym wibracje były no, nieznośne, tak? Przenosiły się na, na uchwyt kosiarki, który oczywiście też był spawany i, i też popękał, też nie, nie, nie wytrzymał tego, yy, tych, yy, też nie wytrzymał tutaj tych mm, wibracji. W związku z tym yy, no, wszystko to, że tak powiem, no, trzyma się niemalże na samej farbie. Yy, natomiast właściciel bardzo prosił o reanimację tej kosiarki. Zależało mu na tym, żeby jeszcze jeden sezon, czy raczej ten sezon dociągnęła do końca.
I po wstępnych oględzinach stwierdziliśmy właśnie, że nóż jest niewyważony, jest, jest uszkodzony, jest jedno skrzydło dłuższe o dwa centymetry, że w silniku praktycznie nie ma oleju, bo zamiast zero przecinek sześć litra tak naprawdę było, była setka w silniku oleju. Dodatkowo gaźnik, nie gaźnik, a, a zbiornik paliwa został od wibracji urwany. Cały ten uchwyt jest pęknięty, czy mocowanie zbiornika, jest to zbiornik aluminiowy, w związku z tym no, przenosiły się wibracje na, na ten zbiornik. Dodatkowo wcześniej były dokonywane naprawy w, samodzielne przez, przez właściciela, w związku z tym były powkręcane nieoryginalne śruby, były zamieniane, które były zupełnie z innym gwintem, nieoryginalnym od silnika Briggs and Stratton, w związku z tym te gwinty były uszkodzone. Tutaj mamy jakąś podkładkę, ponieważ jak wszystko to opadło, ta śruba nie, nie dochodziła do końca do gaźnika, też, też to wszystko nie było spasowane. Gaźnik łapał lewe powietrze i obroty tego silnika bardzo mocno falowały. Sprężynki regulatora obrotów były również mocno tutaj wyciągnięte, nawet jedna to była, leżała luzem na, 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 tutaj na tym mocowaniu. No, bardzo, bardzo mocno zaniedbana kosiarka bez okresowych przeglądów. I cóż, właściciel postanowił dokupić, dokupić zbiornik paliwa, dokupić membrany z, z, ze sprężynkami do regulatora obrotów. No i postaramy się zreanimować tą kosiarkę tak, żeby, żeby jeszcze w tym sezonie posłużyła właścicielowi. Nóż został już wyważony. O wyważaniu noża zrobimy może kolejny odcinek. Natomiast, tak jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj zajmujemy się wymianą zbiornika, wymianą uszczelek pod gaźnikiem, wymianą sprężynek regulatora obrotów. Także zapraszam do oglądania. Zbiornik paliwa, membrany i sprężyny w kwocie stu siedemnastu złotych. Także oczywiście membrany oryginalne, sprężynki dedykowane do tego silnika.
i zbiorniczek, który kosztował tam chyba siedemdziesiąt pięć złotych. Także za chwilę bierzemy się do pracy, zdejmujemy uszkodzone części i sprawdzimy, czy uda nam się doprowadzić tą kosiareczkę do, jeszcze do użytku. Odkręcamy filtr powietrza. Należy uważać, żeby nie zgubić tej podkładki. Odkręcamy śrubę mocującą zbiornik. Śruby tutaj są na klucze calowe, ale równie dobrze można dopasować klucze standardowe. Tutaj akurat śruba jest na trzynaście milimetrów. Całkiem wyrwany uchwyt. Tu jest taka tuleja, która wchodzi w taką łopatkę, która jest mocowana pod obudową silnika. Druga śruba, która jest tutaj po prawej stronie od zbiornika, można ją odkręcić kluczem dziesiątką, ale oczywiście one są oryginalnie na klucze calowe. Zbiornik zdejmujemy delikatnie, zsuwając, żeby nie uszkodzić króćca ssącego. Tutaj widzimy, że rurka, która tu jest, daje nam ciśnienie do gaźnika, zupełnie wychodzi, więc pewnie to jest kolejne uszkodzenie spowodowane wibracjami. No też już chyba była naprawiana, bo jakieś ślady są kleju na niej. Ok, i demontujemy sprężynki.
Ten drucik jest tak skonstruowany, że zbiornik trzeba pochylić troszeczkę do przodu. O, to, to też powyginany. Ma taką S-kę czy Z-kę, która spokojnie wyjdzie nam z tego uchwytu. Czyli zdejmujemy sprężynki. Tutaj zdejmujemy uszczelki z króćca, które wchodzą nam do gaźnika. I cóż, mamy tutaj pełen dostęp teraz do tego, żeby założyć nowy zbiornik, przełożyć gaźnik. Możemy sprawdzić, jak chodzi ta łopatka. To jest łopatka, która pod wpływem powietrza odchyla się i reguluje obroty. Ona powinna chodzić bardzo luźno tutaj, nie powinna się w żadnym momencie zacinać. Również powinniśmy sprawdzić króciec, czy nie ma luzu. Ten króciec widzę, że był wymieniany, bo jest, jest w miarę tutaj nowy, czyli już właściciel jedną część wymieniał. Żeby taki króciec ssący wymienić, należy zdjąć obudowę, odkręcić cewkę, która się tutaj znajduje na dwóch śrubach i króciec jest mocowany po drugiej stronie również na dwie śruby. Jako część zamienna występuje razem od razu z podkładką taką kartonową. Koszt jest około pięćdziesiąt złotych. Również to cięgno powinno chodzić dość luźno, nie powinno się zacinać, tak żeby sobie tutaj te sprężynki można było zaczepić. Ok, zostawiamy na chwilkę kosiarkę, zdejmę ją i pokażę Wam, jak wymienić membrany pod gaźnikiem. Odkręcanie śrub powinno następować tak jak ich późniejsze przykręcanie na krzyż. Taka zasada.
Ok, gaźnik mamy odkręcony. Sprawdzamy, w jakim jest stanie. Czy są duże zabrudzenia. Tutaj widzimy niewielkie na tym sitku zabrudzenia. Jest w miarę czysty, jest ok. Natomiast membrany, jak widzimy, są w stanie już dużego zużycia. Są mocno wypaczone. Tutaj jest aż wciągnięta, widać była ta membrana. Czyli najwyższa pora je wymienić. Jeżeli nie wymieniacie zbiornika, wymieniacie same membrany. Membrany po prostu układamy pod gaźnikiem w takiej kolejności, że najpierw idzie membrana taka delikatna, taka gumowa troszeczkę. Ona jest taka miękka. Następnie na nią idzie podkładka, czyli uszczelka taka twardsza i na to idzie gaźnik. Teraz możemy zobaczyć, jaka jest różnica między membraną nową a tą używaną, tak? Ok. Stare membrany idą do kosza. Bierzemy nowy zbiornik. Tutaj nie musimy go oczywiście czyścić, tylko sprawdzamy, czy nie ma jakichś opiłków metalu, czy tak po obróbce. To jest aluminium i wiadomo, gdzieś tam przy obróbce mogą powstać jakieś ślady. Także można by było to ewentualnie spojrzeć, wypłukać, czy, czy takich, takich opiłków nie ma.
Ten jest ok. Zatem układamy mem- najpierw membranę, tak jak mówiłem, następnie y, tą grubszą podkładkę. Tutaj nie ma możliwości pomylenia się, y, jak ułożyć tą, tą membranę, to nie jest żadna filozofia. Pasuje tylko w jeden sposób, więc każdy sobie tutaj da radę. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Układamy równo, zakładamy gaźnik. Jeszcze raz sprawdzamy, czy nie ma tu jakiegoś brudu, syfu. On jest ok. I wkładamy najpierw tą rurkę, żeby ona tam weszła nam do zbiornika. Ustawiamy równo i przykręcamy. I tak jak mówiłem, przykręcamy śrubami oczywiście na krzyż, tak żeby równomiernie cały, e, cały gaźnik dociągnąć. Ok. Jeszcze sprawdzimy. Jest ok. Sprzęgło było dobrze ustawione. Ok. I cóż, i to jest tyle z wymiany membran pod gaźnikiem. Możemy cały zbiornik montować z powrotem do kosiarki.
Do gaźnika jeszcze montujemy taką fajeczkę. To jest ten element gumowy taki, który nachodzi na tutaj na rurkę, która jest, nie wiem, czy to jest odma, czy, czy, czy po prostu podnosi, czy daje podciśnienie w gaźniku, tak mi się wydaje, ale nie mam pewności. Nie będę tutaj wymyślał, do czego to służy. Ok, dwie uszczelki, jedna gumowa, która wchodzi tutaj w tą gardziel gaźnika i biała, która ją dociska. Ok. I tak przyszykowany zbiornik możemy założyć już na, na silnik. Delikatnie tutaj z tym króćcem musimy uważać, żeby go nie uszkodzić. Tak jak zdejmowaliśmy delikatnymi takimi ruchami, on powinien nam delikatnie tutaj bezproblemowo wskoczyć. I teraz tak, w miejsce tej nieoryginalnej śruby, która, która tutaj była, kręcimy tą oryginalną jedną śrubę. Nie dociągamy za mocno, pamiętajmy, że ten gwint tam jest z drugiej strony w aluminium, więc no, musimy uważać, żeby, żeby nie przeciągnąć tego gwintu. Ok. Z drugiej strony druga śruba mocująca zbiornik, żeby to nam się wszystko trzymało.
No i czuję, że tutaj mamy jakiś kłopot z gwintem w zbiorniku. Do sprawdzenia. No i słuchajcie, pierwszy problem, z którym się spotkałem przy montażu, ponieważ pewnie to nie jest oryginalny zbiornik. Kłopot jest taki, że ucho tego zbiornika nie pokrywa się dokładnie z tą blachą. Ale jest też druga możliwość, ponieważ ta blacha widzę, że była naprawiana, <laughs> również była spawana. Być może ona jest pod niekoniecznie dobrym kątem, w związku z tym to ucho czy, czy gwint zbiornika nie pokrywa się dokładnie z otworem w tym mocowaniu. Będę musiał rozwiercić trochę tą blachę, tak żeby śruba tutaj dobrze weszła i nie powi-, nie powodowała dodatkowego napięcia na tym zbiorniku, które może powodować jego uszkodzenie. Ok, słuchajcie, po małych trudach udało mi się przykręcić tą śrubę. Rzeczywiście ta blacha nie była dokładnie spasowana, ona była tutaj też naprawiana, więc otwór nie był dokładnie w osi uchwytu zbiornika. Udało mi się to naprawić, przewiercić i mamy zamontowany zbiornik na kosiarce. Ok, co nam pozostało? Pozostał nam montaż, pozostał nam montaż sprężynek, montaż filtra powietrza. Musimy pamiętać tutaj o, o tej uszczelce, która jest pod filtrem, żebyśmy jej nie zgubili, żeby gaźnik nie łapał lewego powietrza. Ok, mamy nowe sprężynki, które do nas dotarły razem z zestawem naprawczym. I teraz tak, mniejsza sprężynka idzie od strony pokrywy, większa sprężynka idzie tutaj do mocowania w tym miejscu. Powiem Wam, możemy sobie zamontować sprężynki tutaj wstępnie.
Montaż sprężynek należy tutaj sobie delikatnie rozgiąć to oczko śrubokrętem na tyle delikatnie, żeby go nie odkształcić, żeby można było sobie założyć. Montujemy podkładkę pod filtr powietrza. Filtr powietrza trzeba sprawdzić, wyczyścić ewentualnie. Zakładamy na gaźnik i sprawdzamy, tak, czy nam wszystko tutaj pasuje. Pamiętacie, tutaj była oryginal, <laughs> znaczy oryginalnie, na początku była tutaj podkładka z nakrętki, coś nie pasowało, coś było za wysoko. Super, wszystko gra. Także nasza naprawa yy, przebiegła tutaj z małymi problemami, ale, ale w końcu pomyślnie. Tankujemy zbiornik i sprawdzamy, czy kosiarka będzie działać. Tylko trochę, żeby sprawdzić, czy, czy będzie żyć. Pompujemy, ponieważ gaźnik pusty. Ok. To żyje. Super. Powiem Wam, że zadowolony jestem z tej naprawy, bo stan tej kosiarki jest zatrważająco zły. Ale jak widzicie, silniki Briggsa dają radę i wszystko się naokoło rozpada, a silnik gada. Dziękuję Wam pięknie, że oglądaliście dzisiaj ze mną ten film. Do zobaczenia w następnym odcinku.